Zakończenie. Rincewind ocknął się i zadrżał. Był przemarznięty. Więc to jest to, pomyślał. Kiedy człowiek umiera, trafia do zimnego, wilgotnego, mglistego miejsca. Do Hadesu, gdzie lamentujące duchy zmarłych przez wieczność wędrują smętnie po mokradłach, gdzie zwłoki fosforyzują, migocząc niepewnie w otaczającym... Chwileczkę. Z całą pewnością Hades nie jest aż tak niewygodny. A Rincewindowi było wyjątkowo niewygodnie. Plecy miał obolałe w miejscu, gdzie uwierał je jakiś konar. Ręce i nogi piekły podrapane przez gałęzie, a sądząc po zawrotach głowy, musiał nią przed chwilą uderzyć w coś twardego. Jeśli to Hades, to z całą pewnością jest piekłem. Chwileczkę. Drzewo. Skoncentrował się na słowie, które wypłynęło gdzieś z głębi umysłu. Chociaż był to nie lada wyczyn wobec dzwonienia w uszach i świateł migających przed oczami. Drzewo. Po prostu takie drewniane. Otóż właśnie gałęzie, konary i reszta. I Rincewind leżący między nimi. Drzewo ociekające wodą, a dookoła zimna, biała chmura. W dole także. A to było dziwne. Żył i leżał podrapany w niewielkim, ciernistym drzewku zakorzenionym w szczelinie skały wystającej ze spienionej białej zasłony krańcowego wodospadu. Ta świadomość uderzyła go niczym lodowy młot. Zadygotał. Drzewo zatrzeszczało ostrzegawczo. Coś niebieskiego i niewyraźnego przemknęło obok, zanurkowało na moment w grzmiące wody, powróciło i usiadło obok głowy maga. Był to mały ptak o niebiesko-zielonych piórach. Połknął srebrzystą rybkę pochwyconą w wodospadzie i z zaciekawieniem spojrzał na przybysza. Rincewind zauważył, że dookoła fruwa mnóstwo takich ptaszków. Unosiły się, przemykały i krążyły bez wysiłku. Co chwila któryś wznosił dodatkowy pióropusz piany, porywając z wodospadu kolejny smaczny kąsek.
Kilka przysiadło wśród gałęzi drzewa, opalizowały jak klejnoty. Rincewind był oczarowany. Był też pierwszym człowiekiem, który zobaczył krańcołowców, maleńkie stworzenia, które od dawna już prowadziły styl życia niezwykły, nawet na dysku. Zanim jeszcze królianie zbudowali swój obwód, krańcołowcy dopracowali się własnej skutecznej metody patrolowania krawędzi świata. Ptaszki nie przejmowały się Rincewindem. On zaś doznał ulotnej, ale przerażającej wizji siebie, spędzającego resztę życia na drzewie, żywiącego się surowymi ptakami i spadającymi rybami, jeśli zdoła je pochwycić. Drzewo poruszyło się wyraźnie. Rincewind jęknął, czując, że zaczyna zsuwać się do tyłu. Zdążył pochwycić jakąś gałąź, tyle że prędzej czy później zaśnie. Nastąpiła subtelna zmiana scenerii. Niebo nabrało delikatnego, purpurowego odcienia. Wysoka figura w czarnej pelerynie stanęła nagle w powietrzu obok drzewa. W ręku trzymała kosę. Cień kaptura skrywał jej twarz. Przybyłem po ciebie. Odezwały się niewidoczne usta, głosem ciężkim jak puls wieloryba. Pień drzewa znowu zatrzeszczał, a o hełm Rincewinda uderzył mały kamyk, pchnięty wyrywanym ze skały korzeniem. Śmierć zawsze zjawiał się osobiście po duszę magów. Na co umrę? Spytał Rincewind. Postać zawahała się. Słucham? Zapytała. Przecież nic sobie nie złamałem i nie utonąłem, więc na co mam umrzeć? Nie można zostać po prostu zabitym przez śmierć. Musi być jakiś powód, wyjaśnił Rincewind. Nie czuł lęku ku swemu niebotycznemu zdumieniu. Po raz pierwszy w życiu nie był przestraszony. Szkoda, że to doświadczenie nie miało trwać długo. Śmierć najwidoczniej podjął jakąś decyzję. Mógłbyś umrzeć ze zgrozy, zaintonował mrok pod kapturem. Głos wciąż brzmiał cmentarnie, ale pojawiło się też lekkie drżenie niepewności. Nie z tego, odparł twardo Rincewind.
Nie musi być żadnego powodu, stwierdził śmierć. Mogę cię zwyczajnie zabić. Zaraz, tak, tak nie można, to by było morderstwo. Postać westchnęła i odrzuciła kaptur. Zamiast wyszczerzonej czaszki, której spodziewał się Rincewind, zobaczył bladą, lekko przejrzystą i zmartwioną twarz jakiegoś demona. O, zupełnie mi to nie wychodzi, prawda? Zapytał zniechęcony demon. Nie jesteś śmiercią, więc kim? Krzyknął Rincewind. Jestem Skrofuła. Skrofuła? Śmierć nie mógł przyjść, mruknął żałośnie demon. Zaraza szaleje w Pseudopolis. Musiał tam jechać i krążyć po ulicach. Wysłał mnie. Nikt nie umiera na skrofuły. Mam swoje prawa. Jestem magiem. Dobrze, dobrze. To miała być moja wielka szansa. Ale popatrz na to z innej strony. Jeśli uderzę cię kosą, zginiesz równie pewnie, jakby sam śmierć to uczynił. Kto się dowie? Ja się dowiem, warknął Rincewind. Wcale nie. Ty będziesz martwy, odparł logicznie Skrofuła. Odczep się. Wszystko to świetnie, rzekł demon, ważąc w dłoni kosę. Ale czemu nie chcesz spojrzeć na tę sprawę z mojego punktu widzenia? To zlecenie wiele dla mnie znaczy, a musisz przyznać, że twoje życie nie było znowu takie cudowne. Reinkarnacja może być tylko zmianą na lepsze. Oj! Zasłonił dłonią usta, ale Rincewind wyciągnął ku niemu drżący palec. Reinkarnacja! Zawołał podniecony. A więc to prawda, co mówią mistycy. Niczego nie potwierdzam, rzekł z irytacją Skrofuła. Wyrwało mi się tylko do rzeczy. Umrzesz z własnej woli, czy nie? Nie, odparł Rincewind. Jak sobie życzysz. Demon wzniósł kosę. Opadając, świsnęła w całkiem profesjonalny sposób. Ale Rincewinda już tam nie było. Znajdował się o kilka sążni niżej, a odległość rosła z każdą sekundą. Albowiem Konar tę właśnie chwilę wybrał, by pęknąć i wysłać maga dalej, w przerwaną podróż ku międzygwiezdnym otchłaniom.
Wracaj! Wrzeszczał demon. Rincewind nie odpowiadał. Leżał na brzuchu, na poduszce pędzącego powietrza i spoglądał w zasłonę chmur, które zaczynały się przerzedzać. Zniknęły. Poniżej zamrugał do Rincewinda cały wszechświat. Był tam wielki Atuin, ogromny, ociężały, zryty kraterami. Był malutki księżyc dysku. Daleki błysk mógł być jedynie śmiałym wędrowcem. Były też gwiazdy, zadziwiająco podobne do diamentowego proszku rozsypanego w czarnym aksamicie. Gwiazdy, które kusiły, a w końcu wzywały do siebie najśmielszych. Całe stworzenie czekało, aż wpadnie w nie Rincewind. Zrobił to. Nie miał żadnego wyboru.